Halo, halo! Witam wszystkich bardzo gorąco w kolejnym odcinku w grze Above Snakes. Z tej strony G M cztery i zaczynamy. No więc tak, mamy taką misję, musimy po prostu odbudować kawałek płotu. No, muszę naprawić uszkodzone ogrodzenie. Muszę do tego mieć stół roboczy na piątym poziomie. I żeby zrobić to, musiałem sobie zrobić glinę. Okazało się, że glina była, zaraz wam pokażę gdzie. Farma Basila. Możemy sobie tam pchać koniem, tylko koniu chce zjeść marchewkę. Tutaj była jedna glina w tym miejscu. Dokładnie, i druga była trochę wyżej tutaj. I tutaj były na tym, na tej mapce były dwie gliny. Chyba nie ma więcej, wydaje mi się. Może z tyłu za budynkiem jeszcze. No dobra, nie ma. Były tylko dwie gliny, ale tyle mi w zupełności wystarczy. Zatem wracamy teraz do siebie, do bazy i sobie zrobimy ten stół na poziomie piątym. A widzicie, dwa na dwa glina, sobie ulepszmy. Bach. Dobra, zobaczmy, co możemy zrobić na tym poziomie piątym. O, ogródek, ogródek możemy zrobić. Co on potrzebuje? Gliny, które już nie mamy. Potrzebuje deski. Drewniana belka, ok. To jest wszystko do wykonania. Płot. Deski są do zrobienia jak najbardziej. Kaktus. Aha, to jest roślina doniczkowa. Ona chyba nie daje nic. Lustro z brązu. Też jako dekoracja. Świecznik. E, Czy muszę go odnawiać tutaj? Tylko w pomieszczeniach na fundamencie. Wiatrak. Co on nam daje? Nie ma prądu, ale i studnia jeszcze. Aha, żeby mieć wodę. No to powiem wam, że to są fajne rzeczy. Dobra, po, ym, podjąłem taką de, ym, decyzję na temat tej gry, że postaram się po prostu ograniczyć wam ten czas, kiedy trzeba zbierać jakieś surowce, bo tutaj widzicie, żeby to wszystko wybudować, trzeba surowców zebrać naprawdę sporo, więc po prostu będziemy się skupiać tylko na naszej misji. Dobra, my musimy tam odbudować płot, tylko kurczę, mogłem tam popatrzeć, jaki to ma być płot, bo nawet nie wiem, czy taki, zwy-, czy taki zwykły, jak tutaj gdzieś był chyba, o właśnie ten, z balustrada, czy jakiś inny jeszcze. Aha, jest taki, deski, dobra, sobie zróbmy deski, powinienem mieć chyba jakieś kłody, mam, dobra, sobie zróbmy parę tych desek. Tyle powinno mi wystarczyć. I sobie zróbmy, chociaż nie jestem pewny, aha, jeszcze. Eee, a co ja pociąłem, jak nie, jak nie deski?
Drewniane belki potrzebujemy, o kurde. No dobra, zróbmy sobie te deski. Wiecie co, ja sobie trochę tutaj jeszcze pozbieram tego drewna, bo nie wiem, czy mi e, tego nie braknie po prostu. No zobaczcie, to nam wystarczy jedynie na dwa, dwa płoty. Troszkę mało, nie? Dobra, w takim razie ja trochę porąbię drzewa i widzę się z wami za chwileczkę. Tak swoją drogą ścinając drzewa zauważyłem jedną fajną rzecz, że kiedy na przykład zrąbę drzewo i nie podniosę z niego wszystkiego, o widzicie, to nam piesek tutaj nosi po prostu, że nie musimy tego dźwigać. Taka ciekawostka, także całkiem użyteczny jest ten piesek, czy ten wilczek. O, już chciał zabrać, dobra, wystarczy, myślę, że nam to w zupełności powinno wystarczyć, sobie zróbmy teraz tego płotu trochę. Nie wiem ile, najwyżej potem się go postawi gdzieś do nas, do bazy. Dobra, zróbmy sobie tak jeszcze tego trochę. I się wybierzemy w takim razie zaraz tam. Dobra. Na odbudowę. Nie wiem, czy jest tylko wymagane tutaj płot, czy coś jeszcze. Dobra, mam tego płotu chyba łącznie pięć. Zobaczmy, czy to wystarczy. Dobra, sobie przejedziemy tam konikiem. Farma Basila. Dobra. Jak to mogę naprawić? Czy tu jest jakiś taki... Czy po prostu mogę to wybudować w jakiś sposób taki zwykły, czy muszę to jakoś inaczej zrobić? Aha, to jest balustrada, nie płot. To jest płot. Dobra, tutaj odbudowane z tej strony. Tu jest wszystko, wszystko ok chyba. Zobaczmy jeszcze od tej strony. Tu też? To tylko jeden płot musiałem odbudować? To jak jeden płot, no to powiem tak, easy. Wróć do Basil Biggs. No dobra. To tylko tak naprawdę jedno przesło musiałem uzupełnić, także luzik. No a pewno wiesz, jak ubrudzić sobie ręce, panienko. Dobra robota. A teraz sprawa moich krów. Jak powiedziałem, przebiły się przez ten płot. Mogę pójść na jedno z moich innych pól. Możesz powiedzieć, tutaj na pewno ci się opłaci. My farmerzy wiemy wszystko o odpowiednich butach. Dam ci solidną parę, jeśli mi pomożesz. Jak mogę odzyskać te krowy? Dobrze, niech pomyślę. Dostałem buty z dzwonkiem. Ach, wiem. Weź te buty z dzwoneczkiem. Kiedy je założysz, Betsy i Patsy na pewno przyjdą za tobą. E, mam kukurydzę i pszenicę, ale wiem, gdzie, nie wiem, gdzie się podziały. Przeprowadzi prosto na pole. Dobra, jak rozumiem, musimy wybudować jakieś pole. Odnajdź zaginione krowy, przyprowadź krowy na farmę Basila. Dobra, musimy sobie budować, widzicie, nową mapkę. Więc w takim razie szybko się wrócę do bazy i sobie odblokujemy. Przy okazji zobaczymy, co jest wymagane do odkrycia tego nowego kawałka świata.
No, mi się skończy ta marchewka swoją drogą. Ale nie szkodzi. Zobaczmy, co jest potrzebne do odkrycia tego. W części są dwie części. Ruda żelaza. O kurczę, dużo tego żelaza. Trzeba iść na teren chłodny. Ale chyba mam jakieś żelazo, wydaje mi się, i tak chyba się przejdę. Dobra, potrzebuję cztery rudy i tutaj też cztery. W sumie nie jest tak źle, bo to chyba trzy będę musiał te kamienie skopać tylko, więc nie jest źle. Dobra, w takim razie widzimy się za chwileczkę, ja sobie tylko wykopię to żelazo. Dobra, już jestem, mamy to żelazo, więc sobie szybko na tę mapkę odblokujemy. I rano w takim razie tam się już udamy. Dobra, pole kukurydzy Bazila i pole Bazila. Dobra, mamy dwa pola. Sobie od razu może wybudujmy, skoro możemy. Może jedno nie idzie w tą stronę, będę miał może bliżej. Wcześniej i tak tędy się nie da przebiec. Bym musiał, bym musiał to pole zniszczyć po prostu i wtedy jakoś tutaj sobie zrobić dojście jedno. Ale no tak może sobie zróbmy. Jedno tutaj nie będzie. I jedno sobie zrobimy jeszcze tutaj, byłoby idealnie, a musimy wtedy dwa pola wyrąbać, aż kurde, jak to zrobić tutaj teraz. Dobra, zróbmy sobie... Hmm. Zróbmy sobie tutaj. Ja sobie zobaczę swoją drogą, czy tutaj jestem w stanie jakoś sobie zrobić takie pole. O tak tutaj widzicie, preria pola sobie zrobimy, tutaj pole. I tutaj... Kurde, chyba się to nie uda. Ale, ale zobaczmy może, zobaczmy, zobaczmy. Preria pola, dobra. W tą stronę. Aha, trzeba to usunąć w ogóle swoją drogą jeszcze. Jak to teraz się usuwało? O, to się było widno, ja się w ogóle nie, nie przespałem. Ja jestem zmęczony? Nie, nie jestem. Tak, zobaczcie, sobie dobudowałem tutaj to pole, tą prerię. Natomiast tutaj sobie muszę budować jeszcze jedno pole, takie yy, właśnie z tego prerii na pole ich. Przy czym zobaczcie, że tutaj jeszcze no nie ma po prostu tych punktów, więc ja troszkę tutaj chcę po prostu pościnać drzew, porąbać te skały, żeby sobie po prostu też tutaj to nowe pole. I zaraz wracam. Dobra, nowy światek, kawałek świata jest gotowy, więc sobie tutaj może to wybudujmy od razu. I tutaj chcemy mieć to. Tylko sobie obróćmy. Jeszcze, jeszcze, o. O kurde, musiałem teraz to pole jeszcze usunąć, ale już nie mam e, jagód, znaczy, żeby zrobić. No dobra, trudno. Idziemy naokoło na razie. Potem sobie to pole usunę po prostu. No tak widzicie, nie jest takie proste, to ułoży wszystko fajnie. Szkoda, że nie ma takiego pola jednego, które jest takie, powiedzmy, bardziej do, do wszystkiego, nie? To wtedy można sobie połączyć te pola jakoś tak bardziej. Tak teraz jest z tym problem. Dobra. Tutaj będzie jedna z tych krów. Tylko, o, musimy się pozbyć zombiaczków.
Tylko musimy najpierw wejść na to pole w ogóle. O, tu jest wejście. Powiem wam, że te łuki są strasznie słabe, nie? Biorę siekierę i będzie lepiej po prostu. Zrobimy zooma i bach. Bach i uciekamy. Bach i uciekamy. A one są, kurczę, takie dosyć, to jakie wytrzymałe, no, że na trzy strzały. Zawsze były na dwa. Dobra, co tu mam za pole? A myślę, że mogę coś z tego zebrać. Niestety nie mogę. Ale i tak chyba skrzynki mogę zabrać. Sobie coś czuję. Dobra. Jakieś rzeczy. Woda, okej, się przyda. No, tu są drzewa, to nic ciekawego. Teraz sobie tam te buty założymy, żeby tą krowę przywołać. Dobra, tutaj jeszcze coś będzie. Monety. Sobie pozbieramy tutaj wszystko. Dobra, sobie załóżmy w takim razie te buty. Wyposażenie. Buty z dzwoneczkiem. I szukamy tej krówki. No ja żadnej niestety nie widzę. Dobra, zobaczmy na tym drugim polu. O, tutaj są krowy, zobaczymy. Tutaj ryba jakaś. Dynię mogę zebrać, a proszę. Plecak jest pełny, muszę chyba coś z żarcia wyrzucić, coś czuję. Właśnie. Dobra, zjedźmy sobie grzybki surowe. Dynia nam się przyda. Hmm. Zjemy sobie jeszcze jedną puszeczkę żarcia i napijmy się wody przy okazji, bo zapomniałem w ogóle o tym. I już nie mogę biegać. Zobaczcie, mam sprint na zero. Jestem wyczerpany. Czy mogę coś sobie zjeść, co mi odnowi troszeczkę energii? Hmm. Nie jestem pewny. Muszę sobie zobaczyć. Bo chyba nie za bardzo, kurczę, no. Chyba, no jak widzicie, ugotowane zmęczenie plus dziesięć, czyli dzika mięta musiałem sobie ugotować. No ale nie mam ogniska na razie. No trudno. Musimy jakoś sobie poradzić bez tego. Więc na razie będę chodził po prostu powolutku. O, jest kolejna glina, zobaczcie. Tak wygląda właśnie glina, sobie ją wykopmy. Łopatą oczywiście. Glina jest tam, pamiętam, przydatna do, do niektórych rzeczy, które sobie chciałem koło bazy wybudować. Jakieś tam zbiorniki na wodę czy coś tego typu. Dobra, to była chyba tylko jedna glina, wydaje mi się, na tej mapce. Zobaczmy sobie jeszcze dalej. No chyba jedna tylko. Dobra, w takim razie idziemy, bierzemy tę krowę ze sobą i wracamy do farmy Bazila. Może skoro nie, nie mogę biegać, to nie będę wam tego pokazywał.
Tylko sobie tam po prostu pójdę. Patrzcie, krówki za mną. Tak jak widzicie, one za mną teraz ciągle podążają, tylko one są dosyć wolne i to będzie trwało dość długo. No ale żeby was tym po prostu nie zamęczać, to po prostu sobie będę szedł. E, gdzie, gdzie, gdzie? Krówko, do mnie, do mnie. Widzicie, to będzie dosyć monotonne. No, a coś tak, ta tutaj krówka tak nie bardzo. Spróbuję jakoś tutaj popchnąć, nie za bardzo. O, dobra, teraz idą. No i tak będę sobie szedł z nimi aż do Bazila, to trochę zajmie. No i widzimy się za chwileczkę. No, czuję, że będę tam szedł chyba w nocy, bo zobaczcie, gdzie jestem, a już się zrobiło ciemno. No i niestety noc nas dopadła. Dobra, mamy dalej noc, ale już jestem na samej farmie, więc sobie z tymi krowami tutaj po prostu wejdziemy. Mam nadzieję, że tą misję nam zakończy. Dobra, wróć do bazy Biggs. Dobra, krówki mnie widzę polubiły. Sobie pogadajmy z Bazilem w nocy, mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Zresztą teraz będzie rano chyba. Wróciłaś. Oto one moje, Betsy i Patsy. Spójrz na nie, skaczące w kółko, tak się cieszą, że mnie znów widzą. Te buty naprawdę dał radę, co? Mówiąc o butach, myślę, że zasługujesz na dobrą parę. Masz, weź te solidne buty. Jestem pewien, że dobrze będą ci służyć. Podziękuję za buty. Nie ma za co, panienko. Bardzo mi pomogłaś. A teraz powiedz mi, panienko, czy jest coś, co mogę ci pomóc? E, powiedz mu, że chcesz się nauczyć rolnictwa. Chętnie dowiem się więcej o rolnictwie. Czy możesz mnie czegoś nauczyć? Cóż, puść mnie na pastwisko. Lubisz uczyć się o rolnictwie? Jeśli jest coś, na czym Basil się zna, to uprawa pól i zbiory. Na pewno mogę cię czegoś nauczyć. Jestem pewien, że po praktyce nauczysz się budować własny ogród przy swoim domu. Dobra, zapytajmy się, jak dostać do Corpse Creek. Muszę dostać się do Corpse Creek. Wiesz, jak tam się dostać? No cóż, podróżowałem tam raz podczas pełni księżyca, ale to długa, niebezpieczna wyprawa, panienko. Wiesz co? Corpse Creek to stare, zakurzone miasteczko w kanionie, prawda? Idąc stąd musisz najpierw przejść przez pustynię i kaniony. A z tymi rzeczami wędrującymi dookoła nie jest bezpiecznie. Nie, na pewno nie. Dobra. Basil nauczył mnie, jak uprawiać zboże. Mogę założyć ogród i zacząć uprawiać ziemię. Dobra, musimy zbudować ogród, zasieć uprawę i podlać i nawieść uprawę. No dobra. Basil powiedział mi, że Corpse Creek leży na, nad pustynią, więc chyba powinienem zapuścić e, się na te jałowe pustkowie przez prerię. Dobra, mam dzisiaj dwa zadania. Ja sobie zaraz wrócę do naszej bazy i sobie na tym zakończymy ten odcinek, bo muszę, jak widzicie, zebrać dosyć sporo różnych, chociaż wiecie co, tutaj chyba jeszcze gdzieś była glina chyba z tyłu, bo mi widzę, widziałem odrosła. Więc sobie ją zbierzmy od razu. Te buty sobie zdejmę, bo mnie troszeczkę irytują. Może zdejmę je po prostu całkowicie, bo e, będzie za głośno. A, tutaj jest ta glina.
Dobra, sobie zbierzemy tą glinę i w takim razie wracamy już do nas, do bazy. Tylko sobie zerknę szybko, co muszę zebrać do, do następnego odcinka, żeby wam po prostu już wszystko tam pokazać i nie marnować czasu na zbieranie tych surowców. Dobra, mamy glinę. Tutaj jeszcze oczywiście jak szedłem z tymi krowami przez nas, to też tam jakąś glinę udało mi się zebrać. Dobra, wróćmy. No słupek. Sobie zobaczymy, co potrzebujemy zebrać. Ja sobie będę to przez, przez kolejne, powiedzmy, nie wiem, dwa trzy dni w grze zbierał. I oczywiście nie będę starał się robić nic poza tym, żeby po prostu wszystkie rzeczy były na nagraniu. O kurczę, dużo widzę. To możemy sobie zrobić od strzała, widzę. Sobie zróbmy. Cztery żelaza, cztery żelaza, cztery żelaza. O kurczę, kiedy ja to zrobię? Trzy pszenica, dwa pszenica. Ja w ogóle pszenicę mam, jakoś mam jakiś worek, zdaje się, z żywnością, ale muszę go w takim razie zasiać, na to wygląda. Coś tu miałem, mam mąkę. Aha, z mąki pszenicy się nie zrobi. No cóż, będę musiał jakoś wymyślić, jak zrobić pszenicę. No dobra, ale to do już y, w odcinku kolejnym. Także dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.